Dzisiaj witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy Passacika z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, nawet z trzydziestego grudnia rejestracja. Autko takie. Przyjechał między innymi z bardzo małym przebiegiem, trzydzieści trzy tysiące. No, taki zwykły Passat jeden pięć. On przyjechał dzisiaj na wyłączenie trybu tak zwanego dwucylindrowego, żeby odłączało, no bo troszeczkę nim tam buja. No, ogólnie miałem opowiedzieć o tych samochodach, o tych silnikach, tych bolączkach, które zaczynają, ale tutaj o, tak jak widać na tym, delikatne poconko się na interkulerku. Eee, ogólnie olej był robiony na, na trzydzieści tysięcy, a wygląda już e, o tak. No niestety, jak ktoś serwisuje zgodnie z tym. No i co? Auto naprawdę świeże, już podkorodowane delikatnie, no to materiały jednak widzicie, to wszystko już jest inne. Ale wracając do tego trybu, e, e, że tak powiem, e, dwucylindrowego, no takie delikatne na czwartym, piątym biegu jest delikatne, odczuwalne mm, szarpanie. Klient chciał to wyłączyć, e, więc e, no wyłączamy i będzie jeździł, tak? Jak ktoś tam będzie potrzebował, to żaden problem. Nawet jak auto jest na gwarancji, to dopóki tam nic się nie popsuje, to zawsze mogę wgrać z powrotem serię, więc jeździć bez tego, tak? Więc jak ktoś będzie potrzebował, to zapraszam. Jesteśmy w stanie coś takiego wykonać.